Człowiek w żelaznej masce, człowiek z żelaza, Robocop, Terminator. Czymże są te postacie, jeżeli chodzi o Ciebie? Ty chyba jesteś człowiekiem z tytanu. Adrian Kostera jest dzisiaj ze mną. Dzień dobry.
Hej, witam serdecznie.
Witam serdecznie. Bardzo mi miło Ciebie poznać. Powiedz mi, oglądając, słuchając o Twoich wynikach, za chwileczkę o nich powiemy, to po prostu włos, jeżeli ktoś ma na głowie, się jeży. Skąd się to w ogóle wziąłeś?
<laughs> Ja z marzeń, wiesz, w ogóle mówisz człowiek z żelaza, człowiek w ogóle, wiesz, z jakichś stworzonych substancji.
No, zaraz to wyjaśnimy.
Ja zawsze mówię, że jestem człowiekiem z marzeń przede wszystkim, czyli pewnego dnia na 30 urodziny zamarzyłem sobie zrobić rekord Guinnessa. Jakiś wielki...
O jakim rekordzie Guinnessa mówisz?
Wtedy to było 100 triatlonów Ironman w 100 dni, teraz to będzie najdłuższy triatlon na świecie.
Mhm.
No i tak po prostu zamarzyłem i zacząłem działać.
Zanim przejdziemy do tych liczb tego wszystkiego, bo dzisiaj się będę czuł jak abiturient tegoroczny i będę pisał za chwilę maturę <laughs> rozszerzoną z matematyki. Słuchaj, paliłeś papierosy, zmagałeś się z jakimiś demonami, bo nie jesteś jakąś osobą, która wywodzi się, że wiesz, w szkole tam intensywnie sport, później jakieś kluby i tak dalej, ciągle w sporcie, no i dobra, fajnie było to przekuć gdzieś na jakieś sportowe super wyniki. Jest tu całkiem coś odwrotnego u Ciebie.
Tak, dokładnie jest tak, że jak miałem 30 urodziny, to sport nie istniał w moim życiu w ogóle.
Mhm.
Na takim poziomie, że nic nie uprawiałem, ale na takim poziomie, że w ogóle nie znałem sportowców, nie oglądałem sportu, po prostu sport pojawił się tak nagle, nie?
Aha.
Że sobie wymyśliłem, że chcę zrobić jakiś rekord Guinnessa, zacząłem sobie szukać i tak ślepo w księdze Guinnessa znalazłem, no jakiś facet zrobił 50 Ironmanów 100 dni. Obejrzałem sobie, co to jest triathlon Ironman, mówię, okej, no to ja zrobię 100 kiedyś.
Okej. I tak, słuchaj, papierochy rzuciłeś od tak?
No tak, tak to rzucałem 15 lat, ale w końcu rzuciłem od tak, no.
Czyli można. Słuchaj, jeżeli powiemy, bo wziąłeś chyba w 2019 roku udział w swoich pierwszych takich zawodach biegowych, tak nazwie, nie? Co to było?
Tak, ja w ogóle rozpocząłem w 2016 przygodę.
Czyli 16, 17, 18, czyli po 3 latach takiego treningu, walki z nałogiem, wyszedłeś po raz pierwszy do zawodu, stanąłeś na starcie.
No prawie. Tak naprawdę zacząłem startować już prędzej, ale 2019 to był taki przełom, że zacząłem zawody też wygrywać.
Mhm.
Pobiegłem bieg na 100 km, który wygrałem, Mistrzostwa Holandii w biegu dobowym, które wygrałem, Mistrzostwa Świata podwójny Ironman, gdzie w ogóle jako amator w takim triatlonie, czy w świecie, w Mistrzostwach Świata od razu czwarty byłem, więc 2019 to był już taki duży przełom, no.
Mhm. Mhm. Podwójny Ironman, ale tam się pojawił również chyba Ile? 5 razy Ironman?
Tak, później był pięciokrotny i dziesięciokrotny.
Żeby tak naświetlić, bo nie każdy wie, cóż to jest takiego Ironman. Czyli 5 razy, jeżeli chodzi o pływanie, czyli 5 razy trzeba zaliczyć dystans, tam jest ile dokładnie?
To jest tak, to w ogóle jest najtrudniejsza rzecz, którą zrobiłem, bo to bez snu zrobiłem, nie? Czyli tak, <laughs> zacząłem od pływania, 19 km pływania, 900 km na rowerze i 211 km biegu.
To jest 3 km, 19 km, okej. Mhm. To już mówisz o całej piątce, o całym pięciokrotnym.
O pięciokrotnym, tak.
No to jest naprawdę dystans aż niemożliwy. Powiedz mi, jak to technicznie wygląda, jeżeli chodzi o na przykład odżywianie, toaletę?
W ogóle to się zawsze rozgrywa na pętlach dla bezpieczeństwa.
Aha.
I jeżeli chodzi o odżywianie, to jest tak, że pętle są małe. No, pływanie jest w basenie, czyli 50 metrów, czyli co 100 metrów obok na murku stoi jakiś mój support. Na rowerze pętla miała 9 km, czyli około niecałe 20 minut.
Mhm. Mhm.
Na biegu 1,2 km, czyli tam powiedzmy 7-8 minut.
Mhm.
No i jem dużo, uwierzcie, że jem bardzo, bardzo dużo.
Mhm.
I co tą pętlę po prostu, jak jadę na rowerze, to wyciągam rękę i ktoś mi coś podaje, czy bidon, czy jedzenie, czy cokolwiek innego.
Okej, ale tak jedzenie na przykład to damy jakąś pałkę od kurczaka, <laughs> czy na przykład to są jakieś kanapki, czy to jest wszystko też policzone, no bo energetycznie ja myślę, że to też jest, masz wszystko policzone, żeby nie było za dużo, nie było za mało.
Nie, wszystko, wiesz. Tak, jakby przesuwając się od jakiegoś takiego sprintu, nie wiem, bieg na 5 km, poprzez dziesięciokrotny Ironman, to przychodzi taki fajny gradient, że na przykład na początku u mnie jest tylko jedzenie sportowe. Tak do 100 km to jest tylko żel, izotonik i nic więcej. Ale później już jak zawody zaczynają trwać dobę, dwie doby, trzy doby, to już nie można, już nie da się na samych żelach przelecieć wszystkiego i zaczyna wjeżdżać normalne jedzenie. Dla mnie to jest na pewno awokado i łosoś, tego jem mnóstwo.
Mhm. Okej, czyli tłuszcze tam.
Tak, tłuszcze, zupy każdego rodzaju, kremy, ale też ryż lub makaron z jogurtem i z owocami.
Mhm. Mhm. Dobrze, powiedzieliśmy sobie o jedzeniu, bo staram się, żeby w tej odrobinie tego wywiadu, żeby było jak najwięcej informacji. Jak wygląda u Ciebie trening? Zaraz o tym przedsięwzięciu powiemy, do którego się przygotowujesz, już startujesz 1 czerwca, ale to za moment. Ale jak wygląda trening u Ciebie? Czy to jest trening na siłowni, czy to jest trening, nie wiem, codziennie biegasz, codziennie pływasz, jeździsz na rowerze, czy to jest jakoś podzielone na poszczególne dni?
Teraz jest trochę inaczej. Do zeszłego roku, do czerwca zeszłego roku trenowałem, jakby powiedzieć, klasycznie. Czyli trenowałem po to, żeby być szybszy, silniejszy, robić lepsze wyniki. Czyli to u mnie wyglądało 3 jednostki biegowe, 3 basenowe, 3 rowerowe w tygodniu.
A, okej.
Zazwyczaj po 2 godzinne, takie mocno intensywne, interwałowe. Jedna jednostka jakaś dłuższa, dłuższe pływanie, dłuższe wybieganie.
Do tego siłownia 2-3 razy w tygodniu, codziennie core i codziennie yoga.
Mhm.
To tak wyglądało. No teraz przygotowuję się do takiego zupełnie innego, niespotykanego wyzwania, które wymaga trochę przebudowania tego wszystkiego, bo ja już nie muszę być szybszy, ja już nie muszę być silniejszy, ja po prostu muszę znieść olbrzymie dystanse.
Mhm.
Więc ostatni mój rok to jest po prostu trening, który nie jest treningiem tak naprawdę, czyli dzisiaj sobie pobiegam 6 godzin, jutro sobie pojeżdżę 8 godzin, po pojutrze sobie popływam 4 godziny i tak po prostu tak, przyzwyczaję moje ciało do tego, żeby było w stanie wykonać jakąś ilość ruchów codziennie i też, żeby mój organizm potrafił przyjąć i spalić i przetworzyć jakąś ilość energii.
<laughs> Słyszałeś, Marcin? <laughs> Okej. Taki light. <laughs> Mhm. Mhm. Na pewno u Ciebie też wyznacznikiem jest to tętno, gdzie na przykład robiłeś, przypuśćmy, no nie wiem, żeby Ci nie urazić, 20 kilometrów, przebiegasz ten dystans i patrzysz, jakie jest tętno, później przebiegasz i patrzysz, że czas się zmniejsza, a tętno idzie też w dół, co świadczy o wytrzymałości, prawda?
Tak, to jest w ogóle genialne, bo 95% ludzi, którzy przychodzą do mnie na treningi, nie rozumieją, po co na przykład trenujemy wolno. Właśnie po to.
Okej.
Wczoraj miałem taką rozmowę z chłopakiem, który trenuje już tam kilka lat i on mówi, że no on trenował, był coraz szybszy, doszedł do jakiegoś tam momentu, że zaczyna biegać maraton tam tempem 4:15, tylko mówi do mnie, ja nie wiem, co z tym moim tętnem, bo ja biegam i mam 185 cały czas.
Mhm. Wysoko bardzo.
A ja mówię, widzisz, to jest twój ogranicznik.
Okej.
I teraz pomyśl sobie, że jak zaczniesz trenować inaczej, bardziej właśnie budować bazę tlenową, kondycję, wytrzymałość, to nagle ten sam dystans przebiegniesz z tętnem 168 i robisz rezerwę, żeby znowu móc być trochę szybszy.
A to jest jednak nawet o 10 tych takich jednostek na tętnie, to już jest ogromny postęp.
O, mnóstwo, tak.
Słuchaj, jeszcze wrócę do Twoich podstaw, bo raz, ty nie umiałeś pływać.
Nie. Jeszcze chyba <laughs> dzisiaj też nie mówię, podobno.
Ale na rowerze potrafiłeś jeździć.
Tak, wiesz, ja mieszkałem w Holandii zawsze, więc rower jest jakby naturalną częścią.
Okej, no ale pływanie w Holandii też, bo tam jest przecież wszędzie wody, nie?
Nie,
Ale do czego chcesz, przepraszam, że Ci przerwę, bo zacząłeś biegać, rzuciłeś nałóg, przygotowywałeś się do tego swojego przedsięwzięcia, no ale chodziłeś nie do lekkiej pracy tam w Holandii. I pogodziłeś to wszystko.
no, ja zawsze uważałem, że to była część treningu też, wiesz, ta praca na szklarni.
Okej. Czyli wydolność, nie? Bo tam gorąco.
Tak, to też spowodowało, że jak właśnie zacząłem w wieku 30 lat, to bardzo szybko zacząłem robić wyniki, bo jednak raz robiłem mnóstwo kroków, gdzieś codziennie 20-30 km pokonywałem, więc jakby moje stawy były przygotowane do tego, żeby długo biegać.
Mhm. Mhm.
Dwa, co uważam, że jest najfajniejsze, co z tej pracy wyniosłem, co się teraz przekłada, że praca, chociaż to nie jest miłe, ale jakby w tej perspektywie sportu nauczyła mnie, że moje cierpienie nie jest ważne, że jak jest gorąco, to trzeba pracować, że jak pada, to trzeba pracować, że czy ci się chce, czy nie, o 6 trzeba wstać.
Mhm. Mhm.
I teraz przekładając to na trening i na zdobywanie, wygrywanie zawodów, to jest tak samo.
Mhm.
Jest gorąco, to trzeba biec, jest zimno, to trzeba biec, jest pada, jedziemy na rowerze po prostu.
Nie ma żadnych wymówek.
Tak.
A teraz powiedzmy o tym, co szykujesz już 1 czerwca, bo to będzie no, ultramaraton. A generalnie Najdłuższy maraton, jaki ktoś przebiegł, ja mogę się pomylić liczba, ale to jest około ponad 7000 kilometrów.
Może tak być, no.
A ty sobie zapragnąłeś, prawda, obiec kulę ziemską dookoła, oczywiście w cudzysłowie, bo się nie da, czyli to będzie ile? 40 tysięcy i tutaj jest 170 kilometrów.
170 km. Dokładnie to będzie triatlon.
Triathlon?
Tak, więc to nie będzie samo bieganie. Zaczynam od pływania.
Okej, teraz tak, uważajcie, 67 dni pływania codziennie będzie do przepłynięcia ile? 18?
18 km.
18?
1205 łącznie.
Łącznie. Ty będziesz, wiesz, równanie mówił, dobra?
Tak, 1205 łącznie.
Następnie przesiadasz się na rower i to będzie po 200 km dziennie i to będzie 155 dni.
55 dni.
Czyli no...
31 131 km. Już dużo razy to mówiłem.
I zostaje... O kurczę, i zostaje ostatnie przedsięwzięcie, czyli bieg i to będzie 143 dni na dystansie 55 km dziennie.
<laughs> Bieg. 55 km. 7833.
I wiesz, zdałem maturę <laughs> rozszerzoną.
Maturę zdałeś. <laughs> Tak.
<laughs> Słuchaj, myślałem, że można to sobie rozłożyć, wiesz. Dzisiaj sobie popłynę, o jutro też, dobra, jutro sobie przebiegnę, tam pojadę na rowerze 200 km, czuję się zmęczony, sobie jutro popływam, jutro przebiegnę. To tak nie jest, to nie jest takie hop.
To by było super easy dla mnie i tak bym chciał.
No.
W ogóle początkowy plan był taki, żeby robić codziennie triatlon, czyli zaczynać od pływania, później rower, później bieg i tak codziennie, to też by było fajne.
Aha, na taką zmianę.
Tak, ale wytyczne Guinness World Record, jakie otrzymaliśmy, stwierdziły, że jeżeli chcemy mieć the longest triathlon Guinness World Record, to musimy po prostu zrobić to tak, jak jest triatlon, czyli najpierw przepłynąć, później przejechać i na końcu wszystko przebiec.
Mhm. I będzie to trwało równy rok, w dzień w dzień, bez żadnego wolnego dnia. Zaczynasz 1 czerwca i kończysz
31 maja.
31 maja. Jak to technicznie wygląda? Tak jeszcze zapytam, czy to jest, wiesz, dzisiaj płyniesz tu, jutro płyniesz tam, dzisiaj biegnę tam, na rowerze będę jeździł sobie tu, czy masz już wyznaczone trasy, będą to jakieś pętle, że wiesz, że jesteś przygotowany, że tam się nic nie stanie, trasa będzie przygotowana, no bo będziesz zaczynał na przykład bieg zimą, to będzie gdzieś styczeń, luty, więc no mogą być ciężkie warunki.
Wszystko zniesiemy. <laughs> Więc tak, przede wszystkim w ogóle ja będę pisał książkę i uważam, że ten aspekt właśnie, o który pytasz, czyli całe przygotowanie logistyczne, techniczne tego wyzwania, to jest najpiękniejsze w tym wszystkim, że ludzie zobaczą mnie gdzieś tam poruszającego się, ale jak my tworzyliśmy te trasy, porozumienia z samorządami, ze strażami, z policją, z ratownikami, zdobywanie finansów i tak dalej, więc to jest olbrzymie przedsięwzięcie logistyczne.
To jestem pewien tego.
A technicznie to będzie tak wyglądało, że zaczynam pływać 1 czerwca we Wrocławiu, w okolicy Mostu Grunwaldzkiego, rzeka Oławka i tam jest impreza rozpoczęcia 1 czerwca, właśnie już niebawem.
Mhm. Będziemy tam oczywiście.
Następnie przenoszę się do Sycowa, Zalew Stradomia, gdzie pokonamy resztę pływania. Jest niedaleko plaży, już można zobaczyć, że jest pętla dla mnie przygotowana tam. Pętla będzie miała 250 metrów.
I będę na tej pętli pływał. W ogóle całe wyzwanie jest otwarte społecznie, czyli powstaje strona, gdzie każdy będzie mógł zadeklarować wzięcie udziału i ze mną pływać, ze mną jeździć, ze mną biegać właśnie na tych pętlach.
Okej.
Każdy będzie mógł zdecydować swój dystans. Oczywiście nie chodzi o to, żeby ktoś przyszedł i przebiegł ze mną 55 km, ale ktoś będzie mógł przyjść i przebiec 5 km, 10, czy zrobić swój pierwszy półmaraton.
Czy dla Ciebie to będzie bardziej motywujące, czy demotywujące?
Dla mnie tak jest pewna taka równowaga, ale raczej na plus. W sensie, że jest to dla mnie trochę utrudnienie, ale z drugiej strony ja się tym napędzam, tym, że wiem, że to działa, że nie robię tego egoistycznie dla siebie, bo chcę jakiś rekord mieć na ścianie, tylko wiem, że to ma jakieś przełożenie na życie ludzi.
Żeby zachęcić właśnie, że nie musisz być sportowcem, nie musisz mieć na przykład 17 lat, żeby zacząć cokolwiek robić. Może ci się wydawać, że wiesz, palisz papierosy, pijesz wódkę, że już jest koniec z tobą. Ty pokazujesz, że na wszystko jest miejsce, czas i nigdy nie jest za późno.
Tak, w ogóle moje motto to ograniczenia człowiek sam konstruuje, więc to mówi wszystko. I właśnie jeżeli chodzi o to wyzwanie, właśnie o to mi chodzi, żeby dotrzeć do Polaków wszystkich, ale właśnie nie tylko sportowców, bo ktoś, kto biega, po prostu sobie biega, więc przyjedzie do mnie jako tam dodatkowy sobie miły, lekki trening i jest fajnie, ale właśnie chcę dotrzeć do tych ludzi, którzy jeszcze nie biegają, którzy teraz siedzą często całe dni w pracy. Ja w ogóle niosę taki hashtag od 2 lat, jestem kimś więcej. To jest właśnie taka opowieść o tym, że ludzie zawsze, wszyscy ludzie mają takie ważne funkcje społeczne. Nie można im umniejszać, bo to są ważne funkcje, czyli że każdy jest rodzicem, no nie każdy, ale no dużo osób jest rodzicem, partnerem i pracownikiem. I na tym kończy się często życie, że rano się budzimy, jemy śniadanie, idziemy do pracy, wracamy, spędzamy trochę czasu z rodziną, idziemy spać, Netflix i tak mija życie. A jestem kimś więcej, to jest taka opowieść o tym, że co się dzieje, kiedy nagle zaczynamy być biegaczami, wędkarzami, podróżnikami, fotografami i mamy jakąś tą swoją pasję w tym wszystkim. Później spotykamy ludzi, którzy też są fotografami, możemy z nimi rozmawiać o tym, o fotografii albo wędkarze, że gdzieś tam złowimy jakąś rybę i nagle całe nasze życie nabiera barw i w ogóle robi się piękniejsze. I właśnie do tego zachęcam, żeby ludzie, ja w ogóle będę się bardzo wolno poruszał, bo mam mnóstwo, mnóstwo kilometrów przed sobą.
Ja wyciągnę może swój rower z garażu i wiesz, spotkamy się na pewno na trasie.
Pewnie, oczywiście.
Będę cichutko za tobą będę jechał jak myszka i postaram się dotrzymać tempo.
Nie, wiecie, to będą takie ja mam coś takiego od zawsze, wiesz, no wczoraj przyjechałem w Żarowie, biegałem z ludźmi i chodzi o to, że jak ja już biegam z kimś, to nie chodzi o to, że ja sobie biegnę, ja się popisuję, jak super fajną formę ma Adrian, teraz patrzcie, podziwiajcie i klaskajcie, tylko chodzi o to, że ludzie przyjeżdżają i biegniemy razem, nikt nie zostaje z tyłu, więc jak przyjdzie ktoś, kto w ogóle nie umie biegać, to będziemy go wspierać, wiesz, tak długo jak to jest, żeby właśnie pokazać ludziom, że zacząć można w każdym momencie i z każdego poziomu.
365 dni, ciągle w ruchu. Wiesz, trochę jak Forrest Gump, gdzie wyszedł z domu i zaczął biec i biegał, i biegał, biegał rok za rokiem. Ale nie o to chodzi. Powiedz mi, takie jedno z ostatnich pytań, bo są na pewno jakieś obawy. Czego byś nie chciał doświadczyć? Bo wiem, że na przykład czy będziesz pływał, czy cokolwiek, przynajmniej kiedyś gdzieś słyszałem, że gdzieś jakaś mała ranka, no to ciągły, intensywny wysiłek, gdzieś jakieś, to tak jak gdzieś tam jakaś dziurka się zrobi, ale jak jest używane, to nagle się robi dziura. Czyli co jest twoim najgorszym takim, wiesz, w myślach, bo na pewno coś takiego masz, czego byś chciał się ustrzec?
Wiesz co, rzeczy nieprzewidywalnych, to znaczy, że cały ten projekt realizowany jest przez olbrzymie zasoby specjalistów ludzkie, od marketingu poprzez sztab medyczny i tak dalej, więc mamy mnóstwo rzeczy przewidzianych, które mogą nie iść. Tak jak mówisz, jedna ranka. Jak ja będę pływał 8 godzin dziennie i zrobi mi się jakaś rana, to ona się nie zagoi przez całe 2 miesiące. Będzie tylko się cały czas pogarszać, więc to są takie rzeczy niebezpieczne, ale wiemy jak sobie z tym radzić, z tamtym, jak zabezpieczyć taką ranę nawet, żeby w wodzie.
Mhm. Czyli sztab lekarzy, odpowiednich ludzi cały czas jest.
To jest wszystko, ale są rzeczy nieprzewidywalne, czyli nie wiem, nowa pandemia, jakiś samochód, który nagle nie wiadomo skąd się weźmie i mnie potrąci, czy nie wiem.
A jak kot czarny ci przebiegnie drogę, tego się nie obawiasz.
Nie, ogólnie ja traktuję to jako raczej coś pozytywnego.
<laughs>
Tak, ja mam odwrotnie, 13 piątek, często mi się najlepsze rzeczy w życiu przytrafiły.
Okej. No na przykład dzisiaj. A dzisiaj jest 13? Nie. No dobra.
Nie, może być. <laughs>
<laughs>
Więc takie rzeczy nieprzewidywalne. Boimy się też trochę burzy, chociaż nie do końca, ale tak, bo ja w burzy mogę jechać, jeżeli nie będzie piorunów, tak?
Mhm.
Jeżeli będą pioruny, to nie mogę pływać, nie mogę jechać na rowerze. Liczymy, że tak w ciągu dnia, no raczej się nie zdarzy, że 24 godziny będzie cały czas piorun, piorun, piorun.
No właśnie, a co w takim przypadku? Na pewno macie plan B.
Więc będą jakieś okienka pogodowe, więc na przykład patrzymy pogodę, mamy jakby dojście do takich ludzi, którzy bardzo dobrze potrafią nam podać pogodę, więc mamy okienka, że tu pół godziny, tu godzinę i tak dalej, więc będę ruszał, staję, ruszał, staję.
A, i wtedy przemieszczacie. Mhm.
No i gdzieś te 8 godzin dziennie uda się zrealizować, mam nadzieję.
Cudownie będzie to wszystko śledzić. Będzie dużo czasu, bo to aż cały rok będziemy dopingować, śledzić, oczywiście na bieżąco informować o Twoich wynikach. Zdrowia Ci życzymy. Bardzo jest miło mi powitać Cię w teamie 7 Nutrition, gdzie na pewno Ci ani suplementów, ani niczego nie zabraknie, tylko żebyś to przejadł. Już za tydzień będzie premiera żeli energetycznych, również właśnie dla takich sportowców, gdzie ten wysiłek no, powyżej przynajmniej 2 godzin. Elektrolity w tabletkach, gdzie są chyba no, niezbędne, nie, takie rzeczy.
Żele, izotonik, elektrolity, no i przy już dużym wysiłku to magnez D3, to jest must have, nie?
Myślę, że to nie nasza pierwsza i ostatnia rozmowa. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Trzymam za Ciebie kciuki, jak pewnie tysiące, jak nie miliony osób, bo na pewno śledzą Cię też na całym świecie. A żebyś nie poszedł z pustymi rękoma, zapraszam Cię do sklepu i wybierzemy sobie, tak jest, czego dusza zapragnie.
Na zakupki? <laughs>
Trzymajcie się zdrowo i trzymajcie kciuki.
Hej, cześć.
Już jesteśmy na bazie.
Witam serdecznie.
To jest tylko kropelka w morzu, to dla Ciebie izotonik. Na pewno już go sprawdzałeś, także sprawdził się wyśmienicie.
Tak, sprawdzałem, bardzo dobry.
Tak jak mówiłem, już niebawem promocja i premiera naszych najnowszych produktów, o których wcześniej powiedzieliśmy. No co, rozejrzyj się, ja przyniosę torby, plecaki, pakuj co Ci pasuje i tak przez 365 dni, przez cały ten proces, gdzie będziesz chciał pobić ten rekord Guinnessa.
Pakujemy.
Oczywiście jestem spokojny o Ciebie, żeby się nic złego nie wydarzyło. Trzymajcie kciuki i to, jak już mówiłem, nie jest nasz pierwszy i nie ostatni wywiad. Spotkamy się też na pewno na trasie. Ja już będę szykował rower, dobra?
Oczywiście.
<laughs> Do zobaczenia.
Dzięki.
Hej.
Hej.